Halo, halo. Halo. Oh, o, o Michael. O nie Michael. Michael. Dobra. Okej, okay, o, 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 ja biegam szybciej. Ja biegam szybciej i ciszej, ale fajnie. Dobra, chłopaki. Aha, ja nie ogarnąłem się typerki. jak zwykle, ściśnięta dupa i szukamy części do auta. Ale super ansko. Okej, okay, musimy znaleźć trzy no. koła, klucze, bateria, yy, trzy paliwo. Trzy koła, silnik, znaczy trzy koła, akumulator, yy, benzynkę oraz kluczyki. Dobra, ale musimy się jakoś trzymać razem albo znaleźć jakiś punkt, jakbyśmy się zgubili, bo jak ktoś zostaje sam, to potem jest przejebany Punktem może być widzisz to czerw to czerwone światło u góry? Dobra. Takie to będzie nasz punkt Dobra. Spo do spotkania, jeżeli ktoś byś yy, coś miał do czegoś albo cokolwiek Ale tu to, musimy ale to zapierdalać póki można, bo... Bo będzie potem ciężko znaleźć. No, to tu chyba właśnie biegnie jak coś. O nie. O! Zobaczyłem cień swój. Przy... Zobaczy... Zobaczyłem swój cień przez tę latarkę. zesrałem się. Ale obsryw Dobra, mam koło. Poczułem ich trzy. Baterie, klucze. Coś jeszcze. O nie! O nie! On za dobrze ogarnia tę grę, on wie gdzie ja mogę być był istny cud, że on nie zauważył This is bad, this is extremely fucking bad Jak on popierdala po tej mapie? Muszę zanieść to koło, nie wiem dokładnie gdzie Czerwone światło miało być punktem orientacyjnym, no i gdzie ona jest? Nie strasz mnie. Mam Ja też i paliwo. O, brakuje tylko jeszcze paliwa i czechku. kół. Wiejcie, wiejcie. Drugi raz się to nabrał, ja pierdolę, jak on się to nabrał. Uff. Zostaw mnie. No. Dobra, mamy jedno koło. Czekaj, ma dwa koła i co tam jeszcze było potrzebne? Dwa koła i, na, i paliwo. To już ujebany przez Miała. O, to tak to wygląda jak się umrze. E, całkiem tak, spoko Tak, tak, tak. Z szczurgiem... Tak. To ty nam yy, ja ognę was. Ja skakałem, bo chciałem was naprowadzić na ten. Właśnie, Na właśnie. oponę Właśnie, a to Ty nas słyszałeś wtedy? Ty nas słyszysz jak ten? Tak, tak słyszałem Was, jak gadaliście. Okej, okay, to robi sens. Tylko Wy mnie wtedy nie słyszycie. Mhm. Właśnie miałem tak coś, ten, coś tam już skaczy i zapomniałem o tym, słyszałem, że Michał ty tym mówił, że tak działa, ale. Dopiero teraz zarejestrowałem, okej okay. A jednego koła brakuje, no to jest... śmiech Eee, ty mnie słyszysz tak globalnie na no, cały ten? Eee, tak, tak, tak No a teraz... o nie O nie. Zł złapał go? O, nie, gdzie, on, nie. gdzie on, jest? O nie, o nie, jak to jest możliwe, że on go nie widzi? Jak to jest możliwe, że on go nie widzi? O nie, na koniec, game over, game over a, ja, ja nie mogę. To było szybkie. Hejo. Cześć łeza. No cóż, to było bardzo szybkie, jednak. No. Niestety, ale Dajam. Michał ogarnia za bardzo. Ja nie wiem. Ja ale wy nie jesteście wiem, cisi. To jest. Wiesz co? To jest ja wiedziałem, że ty, mi, ty, mi, ty ale... mnie widziałeś w tym domu od razu, prawda? <laughs> w domu tak. Kurde. No, ale ja właśnie tak patrzyłem, jak on go nie widział. Ja trochę próbowałem, ale mało. Teraz, jak potworem, to tym bardziej, bo kurde, nic nie widać, nic nie słychać. Po potworem można się na tyle fajnie bawić, że możesz z rozmawiać z resztą i, te i właśnie tak Właśnie, tak ja, ja wolę nie, ludzi. Wolę straszyć ludzi, a nie bawić w tym. Więc po prostu siedzę cicho i chcę obsrać najbardziej wszystkich. <laughs> no nie nam zbroję, easy peasy, więc no. Ja, w sensie, bo siedzi pod drzewem, to ja tak udawałem, że go nie widzę i od razu obrót i taki szarżony No, zesrałem się totalnie Ja, ja za każdym razem mam takiego jumpscare'a, że ja pierdzielę Dobra, let's go Startuj mi. Proszę, nie ja, proszę, nie ja Hank, fuck, to nie ja No fajnie To jest? Zdawom. Okej. Okej. Dobra, to jest dobra. Okej, okej. Okay, wie... okay, ale to teraz ogarniamy, Teraz ogarniamy. Dobra. Flasher i repairment. Co to oznacza? Co to oznacza te perki na początku? E podstawem masz. Sapphire zdaje, że byliby dobra, koks. Tarp. Koks, dobra. Ty, ja, ej, ja widzę co ma, e, widzę tą mini mapę. No to dawaj no, kieruj. No, to gdzieś Jak coś. No, to jest tak samo jak, jak bym, jakbym grał szczurem po prostu Dobra, ale potem trzeba na te szczury zdać uwagę Bo to mogło nam ocalić grę ta, ta. On tam Misklik <noise> Serio? Pamiętajcie też o rzucaniu kamyków Ten koleś Nie, nie, fleszuj, nie fle nie Nie <noise> nie Najgorsza sytuacja ever Holy fucking shit! Teraz znaleźć coś sensownego. Ja pierdolę! Dobra, mamy szansę, mamy szansę. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Błęga na dole masz baterię, jak coś. Tu jest, tu. Tutaj jest bateria. On, on teraz, ten, ma, nie ma radaru, on teraz widzi dobrze, więc. Tak, wiem, wiem. Można biegać jak jest y, burza, na spokojnie. Dobra. Kolejny dom jest prosto, cały czas przed nas. No to lecimy. Tam, tam na drodze jest opona. To, to można. Gdzie jest? Yyy... Znaczy tam jak od auta od razu jak była droga A dobra, to, to Teraz ci jej nie pokażę, musimy od auta To pamiętaj po prostu A, no, Nie, nie, nie. <śmienny> Próbował. Chciałoby się. mnie to, co chciałem kliknąć. To może być potężny problem. To mogło pomóc mu ogarnąć mój master plan. Nie jest dob... Nie jest dob... Nie jest dob... Kuku ku kuku kuryca. Ale jest to obstrony, widać po tym jak siedzę, po prostu. Kark mi zgina. Ja pisgam. Najgorsze jest to, że nic nie robię. I nie wiem, gdzie iść. Mam koło. nie jest dobrze Ale tutaj może być samochód, to może być to Albo i nie Nie, to jest czerwone światło Muszę to... <laughs> cię wyprostować, bo wciszę sobie Jest źle Kraja jest zbyt stresująca. Czekam tam walczy o życie, ja nie mam jakim pomóc.

Okej okay. Nie, dałeś mi te muzyki. Ej, jo! boy! Weź mnie oszczędź chociaż na chwilę, co? Hej, cześć! Cześć, to nie na spokojnie, już przegrałem. Nie mamy szans tego wygrać, ok? <ścoughs> Więc e, pozwól, że ja może e, do tego, cześć. <ścoughs> A może nie? Nie, nie, dobra, okej, okay, nie, weź, chodź, chodź, na herbatkę pójdziemy, gdzieś, chodź, weź. No nie mam wszystko wygrać, musimy znaleźć jeszcze trzy koła i coś tam jeszcze, nie mam szans, 25 sekund. Możemy sobie pochillować, dobra? Ej, o, co to był za dźwięk? Co to było? O, koks. Dotypłeś na mojego misia, jak mogłeś. A, nazywam się Chucken, sorry, sorry, Michał. Kurwa, ale z to się, wiesz to czekaj. Ja tutaj posiedzę, bo przy tobie defekacja to sama się... Yy, Następuje, nie? Trochę to jest słabe. cię zgięło, stary? No, zgięło no, mnie. No, niestety. To jest ciężkie. Dalej trzy opony. No, ale końcówka tej rundy była najlepsza. Najgorsze było, że kuźwa uciekłem mu raz. Jebnałem sam sobie flashbanga, potem chciałem go zdystryktować, jebnałem kamieniem w drzewo obok siebie, za którym się kryłem, I <grym> wiedziałem, ja a chuj, dobra, łap mnie. zacznijmy ja od tego, że ty skradając się z nami na samym początku, zajebałeś mi flashbanga prosto w pysk, patrząc mi w oczy. Ja <grym> wiem, przepraszam! <grym>